Fire, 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 fire and flames before you get me back in chains. Fire and flames, you never get me back. Oh, take cover, I'm a ticking time bomb.
Mam wiadomość. Dzisiaj odbędzie się przeparowanie, w którym panowie zdecydują, z którą z pań chcą stworzyć parę.
Black hearts don't bleed. Good boys don't do nothing for me. I wanna
Dziewczyny, stańcie proszę naprzeciwko kręgu.
wanna be. And you got that juice, got that energy. 'Cause baby, I'm a bad. I got no regrets, telling you to match, keep it light, make it last. Spend me like your cash, let me be your baby.
To u mnie. Klaudia i Klaudia. Jako nowe Islanderki możecie wybrać, z kim stworzycie parę jako pierwsze przed wyborami Islanderów.
I bring the wind and the rain. I bring suffering and pain. I'm gonna tear your houses down and wash away this town.
Wybieram tego chłopaka.
Play with fire and you'll get burned.
Najlepiej nam się rozmawiało. W sumie najwięcej czasu też ze sobą spędziliśmy i miałam okazję go lepiej poznać. I tym wyborem jest Albert.
Play with fire and you'll get burned.
Weź.
Wybieram tego chłopaka, bo od początku wpadł mi w oko.
I'm here to fight.
Ma piękny uśmiech. Jest bardzo tajemniczy, chciałabym go bliżej poznać.
I don't need a hero.
I tym chłopakiem jest Bartek.
Stronger on my own.
Cieszysz się, czy nie?
Stronger on my own.
Wybieram tę osobę, bo mimo intensywnych 3 dni myślę, że nie zdążyłem jej w pełni poznać i okiełznać. A tą osobą jest Laura.
<clears throat> Wybieram tę kobietę, ponieważ z nią mogę się spodziewać niespodziewanego. Zaczęliśmy więcej rozmawiać i uważam, że może to pójść w tym dobrym kierunku. I moim wyborem jest Weronika. Zadowolona?
Wybieram kobietę, z którą na chwilę obecną tutaj w programie najlepiej się dogaduję. Spędziliśmy wspaniałą noc w kryjówce i nie będzie tutaj niespodzianką, że wybieram Karolinę.
Ryzykancie. Lubisz ryzyko, widzę.
Czemu ryzyko?
Fajna noc była w kryjówce.
A, mam nic nie mówić.
No, jesteś tajemnicą.
Wybieram tą dziewczynę, bo fajnie nam się rozmawia. Widzę gdzieś tam pierwsze sygnały od niej. Moim wyborem jest Wiktoria.
Tego się nie spodziewałam.
Spieszyłeś się? Tak. Gdzie? W Poliko.
No, nie spodziewałam się.
Serio nie?
Nie tak to sobie wyobrażałam.
Wybieram tę kobietę, ponieważ każdą relację, czy partnerską, czy koleżeńską, trzeba zaczynać od rozmowy, a rozmawia mi się z nią w tym momencie najlepiej, więc moim wyborem jest Ania.
Kurwa, się w ogóle nie spodziewałam.
Jak zadowolony?
Mhm. Pewnie będzie randka, albo nowi goście wejdą. Czy to był mój?
Angelina i Lori, jesteście teraz singielkami.
Nic się nie zmieniło.
Masakra. Masakra, co?
Jak się otwierają te drzwi.
Myślisz? Jak singielkami to singielkami. Nie otworzysz.
Islanderzy, <clears throat> musicie teraz podjąć decyzję, którą z dziewczyn ocalicie. Dziewczyna, która nie zostanie wybrana, będzie musiała opuścić Wyspę Miłości.
Ale lipa.
Także wspólna decyzja jakby. Ja za ciebie wybieram.
Mhm. Weź tą odpowiedzialność.
Ja jestem facetem w tym związku, więc ja się tym zajmę.
A może my, Klaudia, się od tego wyboru odłączymy, bo ciężko tak?
Możemy tak zrobić, dobra decyzja, tak.
Teraz mi serce wyskoczy. Mi też.
Będzie to na pewno ciężka decyzja.
<clears throat> Dla mnie chyba wiecie, że wybór jest oczywisty i nie muszę się z tego tłumaczyć.
Ja kocham obie dziewczyny.
Obydwie są inne według mnie, całkowicie inne. Ciężka decyzja.
Ja uważam, że kobieta, którą wybieram, ma szansę stworzyć tutaj prawdziwą miłość.
Gdzieś tam jest osoba tutaj, która faktycznie Z którą faktycznie zaczęła tworzyć już coś.
I nie chciałbym zabierać jej tej możliwości.
Życie pisze różne scenariusze, lecz ja uważam, że jest osobą, która może na Wyspie Miłości znaleźć naprawdę prawdziwą swoją drugą połówkę.
Gdyby nie te dwie dziewczyny, nie byłby inaczej.
Myślę, że nie musimy liczyć, tak?
Wybór jest prawie oczywisty.
Możemy przekazać dziewczynom po prostu informację i...
Dziewczyny, głosowaliśmy pojedynczo i większością tutaj naszych głosów jednak wybraliśmy Lori.
To jest kwestia tego, kogo lubię. No.
Angelina, masz 30 minut na opuszczenie Wyspy Miłości.
I know I'm ready, ready for love. You give me power, the power within my heart. I feel the city, the city beneath my feet.
Oczywiście pojawia się troszeczkę smutku, że nie mogę tutaj zostać dalej. Żałuję, że nie poznałam parę osób bliżej jeszcze. Chciałabym bardziej poznawać dalej. Moje serduszko jest gotowe na poznawanie nowych osób i mam nadzieję, że po powrocie do Polski spotkam, więc chłopaki, <laughs> czekam na was. <laughs> Cieszę się, że tutaj byłam.